Zajebiście! Nudy! Widziałeś to? Kurwa, ja pierdolę! Ui! I tak wszyscy zginiecie! Danke schön! Rusz dupę! Trzęsi siusiak! Kamehame! Spust! W pytkę! Uuu. Ognia! Kawasaki! Kto pierwszy, ten lepszy! Łatwo przyszło. Spierdalaj! O kurwa! Tutaj, ślepy mamucie! Come on! Daj mi się dotknąć! Poszło! Czekaj no ty! Kamikaze boski wiatr! Kniok, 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 kniok. Odwal się! Frajer nie trafił! Kurwa! Będzie tego! Skurwysyn! Upsik! Zajebać! Zajebać! Au! Oj! <laughs> Ała no! Prosto w jaja! Za mamusie! Schałdarzamy! Pojeba! Kryć dupy! Twoja stara! O, o! Wygraliśmy, haha, wygraliśmy, haha! Zdychać! Co do chuja! Wow! Na śmierć, panie! Jak ci wpierdolę!